Premier Holandii zapowiedział wprowadzenie ograniczeń prędkości na wszystkich drogach do stu kilometrów na godzinę, ale nie aby zwiększyć bezpieczeństwo, tylko żeby bardziej chronić środowisko. Co o tym sądzą jeleniogórzanie? O tym w kolejnym programie Maraton Subiektywności.
Moim zdaniem to by bardziej zależało od tego, jakie typy pojazdów pojawiają się w mieście, bo na przykład jak wjedzie taki e, samochód na dieslu i zacznie smrodzić całe śródmieście, no to niestety mamy sytuację, w której i tak to miasto będzie zanieczyszczone, czy będzie jechać.
A w Niemczech się właśnie z tego wycofują. Diesle były zakazane, diesle miały zakaz wjazdu do miast. No i teraz się okazało, że mniej zanieczyszczają.
Mi się wydaje, że to dalej wy, wy będzie, dalej to będziemy odczuwali. Mi się wydaje jedynie tylko elektryczne jest takie coś tu najprędzej, no bo to mimo to i tak się będzie ten wydala się stąd. No, także to nie jest duży zysk na tym, mi się wydaje. Nie.
To bardziej chyba od kultury jazdy, czyli czy przyspieszamy bardziej, czy jak hamujemy?
Ja, no też, no. No też. To ograniczenie samo to nic nie zrobi, bo spotykamy się na co dzień jadąc do skrzyżowania, mamy sto metrów, idziemy jak dzisiejsza młodzież jedzie, proszę pana. Raptownie przyspiesza, a za dwadzieścia trzydzieści metrów gwałtownie hamuje. No i na, dalej, u nas nie ma kultury jazdy.
Dobre, na pewno.
Tak?
Tak.
Każde dobre, każde rozwiązanie jest dobre, aby chronić środowisko, tak?
Tak, oczywiście.
Nie mam pojęcia.
Dobry pomysł, zły?
E, chyba tak.
Dobry.
Mhm.
Czyli mógłby się sprawdzić również w naszym kraju, tak?
Myślę, że tak.
Bardziej się zanieczyszcza.
Bardziej?
Tak.
Dlaczego?
No proszę pana, większe spalanie jest wtedy.
Bo premier Holandii chce wprowadzić u siebie ograniczenie prędkości w swoim kraju, aby bardziej dbać o środowisko.
Proszę pana, no wszystko zależy od, od samochodu, od yy, pojem, pojemno, od innych czynników, pojemności silnika, wie pan, i, i czym jeździmy.
Czyli od innych czynników. Czyli tematyka jest bardziej złożona.
Bardziej skomplikowana.
Ograniczyć prędkość w...
Tak, do stu kilometrów na każdej drodze, aby bardziej dbać o środowisko.
No, nie jestem przekonany do końca, ale na pewno coś w tym jest. Wydaje mi się, że <laughs> mniejsza prędkość, mniejsze zużycie paliwa, mniejsze zanieczyszczenia. No, chyba coś w tym jest tu gdzieś, prawda, może nie do końca ukryta nawet.
Gdzieś tu prawda jest ukryta, tak? A proszę powiedzieć, jakiś inny sposób, który mogliby zastosować bądź wdrożyć kierowcy, aby bardziej dbać o środowisko.
No, przede wszystkim lepsze auta.
Albo wybierać komunikację miejską.
Albo wybierać komunikację miejską. No, nie wszędzie ta komunikacja miejska jest, na wsiach nie ma.
To prawda.
Także, <laughs> także przede wszystkim lepsze auta.
Na pewno jak są te strefy, w której można e, zaparkować i później jechać normalnie do środka miasta, to to też jest bardzo fajne, tak jak we Wrocławiu. Em, Przede wszystkim umieć dobierać bieg do prędkości, to jest bardzo ważne, trzeba o tym dobrze edukować, bo naprawdę tyle, ile widzę, jak ludziom na przykład gaśnie, to, to jest straszne.
Mhm.
I przy okazji też zależy od typu pojazdu, tak jak tutaj kolega mówił, że na przykład można brać na biopaliwo, już są dostępne, tylko żeby też to paliwo było dostępne.
Super, albo hybrydę.
Drogi szybkiego ruchu, obwodnice.
Też opcja.
Żeby wybierać.
Że jak, jak, jak?
Żeby wybierać drogi szybkiego ruchu, tak?
Tak. Mniej skrzyżowań, bo przy, wiadomo, przy ruszaniu więcej palisz, więcej smrodzisz.
Tak jak Państwo słyszeli, rozwiązań jest wiele. Każdy kierowca może wybrać coś, aby zadbać o środowisko naturalne.